Cześć wszystkim, witam serdecznie. Dzisiaj, zanim zacznę nagrywać odcinek, to troszeczkę Wam wytłumaczę, jak będzie wyglądał odcinek. Dzisiaj przyjechałem do Karpacza, jestem w ubraniach roboczych, przyjechałem, aby zobaczyć, gdzie najlepiej będzie zostawić samochód, gdzie e, zapłacić, e, gdzie najlepsze jest miejsce, a tak naprawdę jutro, nawet dzisiaj w nocy właśnie ruszam tam, a mianowicie na Śnieżkę. Dzisiaj chciałem rozpocząć swoją koronę gór Polski na Śnieżce ze wschodem słońca. To jest takie moje, e, moje marzenie, moje tak, mój taki wybryk, więc e, jest godzina szesnasta, o godzinie trzeciej, być może drugiej trzydzieści wyruszam właśnie e, do Karpacza, a później o godzinie między piątą a szóstą ruszam na wschód słońca na Śnieżce, bo wschód słońca jest siódma piętnaście z tego co patrzyłem i mam nadzieję, że zdjęcia i nagranie i te rozpoczęcie sezonu, mojego takiego e, sezonu z Koroną Gór Polski będzie z przytupem, więc widzimy się na Śnieżce, bo będę szedł po ciemku. Trzymajcie się. Zapraszam, zasubskrybuj, e, zaobserwuj, udostępnij, może znajomi chcą zobaczyć i trzymajcie się. Widzimy się na Śnieżce. Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Jest minus sześć, zaraz Wam pokażę. Jest godzina druga trzydzieści. Ruszam na wyprawę na wschód słońca na Śnieżce. Zaraz Wam pokażę właśnie, żeby nie było, że coś wyłączyłem. O, paluchcie. Takie informacje. Minus sześć. Przede mną kawał drogi do Karpacza. Godzina jazdy. Trzeba wykupić parking za cztery dychy. Bilet wykupiony, więc ogień. Trzymajcie się i uuu, Śnieżka! Zaczynamy koronę gór. Zapraszam na nowy odcinek. Bushcraft Leśny Viking. Zaobserwuj, zasubskrybuj i udostępnij. Minus dziewięć. Także tam na górze będzie z minus piętnaście. Tam wysoko na Śnieżce widać, jak się świeci światło, więc yy, wiem, gdzie będę szedł. Ale zobaczcie, jak jest fajnie. Minus dziewięć jest, tak jak wspominałem. Przede mną już zaraz Karpacz i powoli będę się wspinał do górnego Karpacza, a tam jest spora ilość parkingów, czterdzieści złotych za cały dzień.
Także jestem. Bilet się kupuje tu. W tamtą stronę szlak czerwony, który jest zamknięty. Tutaj jest wyciąg na kopę i e, znaczy wyciąg jest dalej, a tutaj jest e, właśnie chyba e, tor, gdzie jeżdżą narciarze. Stok, tak to się nazywa. E, ja idę w tamtą stronę, tam będzie wejście na czarny szlak. Bilet kupiony. Plecak gotowy, wszystko gotowe. Nic, tylko ruszać. Sezamie, otwórz się. Bilecik oczywiście na szybę i lecę. Ubrany ciepło, zobaczymy jak będzie. Latarkę przygotowywuję i resztę. Trzymajcie kciuki, żeby wyszło. Wyruszyłem. Właśnie przy wejściu na czarny szlak jest wyciąg na kopę, więc stąd można wjechać. Zaraz zobaczę, jak wygląda. Patrzcie, jak ciemno. Zaraz trzeba będzie ocenić, jak wygląda szlak, czy trzeba raczki założyć. Na początku na pewno nie, ale później na pewno tak. Tak to wygląda. O, w ten sposób. I ruszam. Czarny szlak, podobno najszybszy na wejście, aby zobaczyć wschód słońca. Ja zawsze raz tylko nim schodziłem latem i jest bardzo kamienisty i niewygodny do schodzenia. Ale lecimy. Znaczy sam lecę. Pierwszy etap, małe podejście zakończone. Zakończone. Kontynuacja Śląska droga na Śnieżkę, piętro regla dolnego. Więc tutaj jestem. A później tam, hen daleko. O tam, zobaczcie. Ta latarka ma moc. Jest piękny księżyc. O. Cudnie świecą gwiazdy. Ja przyszedłem stamtąd. O, zaświecę. Widać światła gdzieś tam Karpacza. I ruszam dalej. Chcę wam tutaj <clears throat> coś pokazać. Zobaczcie, jak woda zamarzła. To jest naprawdę mróz niesamowity. Patrzcie. Wszystko, co spływa z gór, pozamarzało. O. I wszystko, co spływa na dół, też jest zamarznięte. Ale ślicznie to wygląda. Zobaczcie. Jest niesamowita, niesamowity mróz. Zobaczcie. Cały strumień jest zamarznięty. A strumień, żeby taki potok, żeby zamarzł, to już temperatura musi być poważna.
No i dalej śląska droga, bo cały czas idę tą samą, piętro Regla Górnego. W oddali gdzieś tam widać światła Karpacza. Kolejny etap, czyli Biały Jar. E, w prawo nie można iść, ponieważ tam grozi lawinami, bo tam już jest wysoko, pięknie księżyc świeci, więc tu nie wchodzimy, a tam pięknie widać panoramę miast. Jest cudnie. A ja idę tam. Idę tam. O, tam właśnie będę szedł. Jak zwykle pa, e, tablica, bo dużo takich tablic znajduje się w Karkonoszach. Zmarłym ku pamięci, żywym ku przestrodze. Dlatego idąc z góry warto pomyśleć o wszystkim. Ja już w raczkach, ponieważ ostatni etap jest stromy, śliski i osoby, które zjeżdżają na jabłuszkach, co tu widać, o, wyjeżdżone jest, to robią wielkie lodowisko i naprawdę jest trudne. A teraz trzymam telefon bez rękawicy, już uwierzcie mi, że przez minutę kręcę, minutę piętnaście, palców nie czuję. No tutaj to już powiem wam, nie trzeba latarki. Zobaczcie, nie świecę latarką. Tak fajnie widać. Jest cudnie. Zobaczcie, tak wyglądają szczyty. Oczywiście kamera ma słabszą jakość w nocy, ale to jest coś pięknego. Tego się dosłownie nie da opisać. To jest niesamowite, jak to wygląda. Trzeba to by było zbliżyć powoli, a ja nie mam jak w tych rękawicach. Żeby, o, w ten sposób. Zobaczcie. Jest przecudownie. Ja idę tam. Telefon nie, ale trochę widać. Normalnie jest jasno, nie muszę używać już latarki. Zobaczcie, cień nawet mu widać. Więc Dom Śląski. Dom Śląski. O, przede mną. Tam jest Śnieżka. Zobaczcie.
Czyli blisko, blisko, coraz bliżej. Ale to, co przeżywam idąc w tą stronę, tego się nie da opisać. To jest niczym z książki Jamesa Olivera Curwooda Łowcy Wilków. Wszędzie padają cienie od wszystkich drzew i jest naprawdę bosko. I ten skrzypiący śnieg. Także znajduję się w schronisku. Jest taka mała poczekalnia, gdzie ostatnio tutaj siedzieliśmy na końcu z Kevinem i z Kevinem i z Marcinem. Czyli można gdzieś trochę się ogrzać, chociaż nie jest aż tutaj tak ciepło. Ale zawsze to nie jest to, co na dworzu, bo na dworzu chrzęści, rypi, jest zimno. E, piąta cztery, więc z godzinkę posiedzę, odpocznę. No i będę ruszał o szóstej. Ja jak zawsze tempo mam zbyt duże, więc przyszedłem o godzinę za wcześnie, przynajmniej godzinę. Niby jest trzy godziny drogi, a dla takich ludzi, którzy chodzą tak jak ja dużo, to szczerze mówiąc w dwie można to zrobić. Odpoczywam i wkrótce ruszam dalej. Ale jest przepięknie, mówię wam, ten krajobraz, ale huczy wiatr. Ten krajobraz, e, klimat, pusto, nie ma ludzi, cisza, idziesz sam ze sobą, z własnymi myślami. To jest coś niesamowitego. Widzimy się na Śnieżce. Na podejściu pewnie jeszcze coś nagram. Wychodzę, wieje, zimno, ciemno, ale tu-, turystów coraz więcej, więc nie będę sam. Śnieżka. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Zobaczcie, jakie pielgrzymki z tyłu idą. Tam ktoś od Łomniczki idzie. Tutaj idą i tam od Domu Śląskiego. Zobaczcie, jak jest cudownie. Słońce zaczyna wschodzić. Gdzieś tam już się za horyzontem chce pokazać. Tam daleko też ludzie gdzieś idą. Zobaczcie, to wszystko są ludzie, którzy idą na Śnieżkę. No i ja, a co? Co mam nie iść, jak idę? Idę. Widzicie to samo co ja? Patrzcie. Wszedłem jako piąty. Jestem jako pierwszy. Bo kondycję mam. Ślicznie, zobaczcie. Śnieżka. No i mam to. Zobaczcie. Nikogo jeszcze nie ma. Chodzę jako pierwszy. Reszta tam gdzieś idzie.
Warto realizować swoje marzenia, bo powiedziałem, że rozpocznę koronę gór właśnie na Śnieżce i to robię. Chociaż byłem tu tydzień temu. Pięknie jest. Jednak ktoś chodzi, już ktoś jest. Ktoś wszedł wcześniej, zobaczcie. O jest, kochane, jak to ślicznie jest. Czekajcie. Cudo. Ja pierdzielaj. Marzenie wielu. Spełniam. Dzisiaj tu jest właśnie pan, co pracuje, o którym mówiłem. Ale ślicznie jest, jest. Brak słów. To jest brak słów. Ale zimno w ręce. Ale to dla tego krajobrazu to jest normalnie warto. Warto jest. Warto. Warto było.
I tak to się robi. Śnieżka, wschód słońca, wszystko zdobyte. No i schodzę przemarznięty, znaczy ręce, ponieważ cały czas trzymam kijek i kręcę co mogę, więc marzną ręce mocno, nawet w rękawicach. Tam śpi gdzieś moja rodzina, tutaj piękna Śnieżka i tam szaro. Zobacz, jak tam szaro, a jak tam jest pięknie. O, cudownie, zobaczcie. Jest przepięknie. Jest przepięknie. Schodzę. Niestety już tak zamarzł telefon, że odmawia posłuszeństwa i mówi, że, że, że za zimno, że błędy i inne rzeczy, więc producenci telefonów prosimy o bardziej wytrzymałe sprzęt, bardziej wytrzymały sprzęt, bardziej wytrzymałe telefony, bo te, co robicie, to nie wytrzymują minus piętnastu i troszeczkę pracy.
Zrobiona misja. W ciągu, zobaczcie, jak jest ładnie z tyłu. Tak to wygląda. Tak wygląda to. E, tam na górze to naprawdę było bardzo ekstremalnie, bo, bo ręce, jak trzymałem telefon, bo żeby odblokować telefon, trzeba zdjąć rękawice, a zdjęcie rękawic na kilka sekund, na dziesięć sekund były tak zgrabiałe, że nie można, nie czułem, co dotykam. No, w ten sposób, ale zobaczcie, jak tam jest ślicznie. Jest przepięknie. Naprawdę, to jest niesamowite, co tu się dzieje. Zobaczcie, i jest ona. Tak to wygląda przepięknie. Tutaj tak ślicznie. Biało, ale tego nie widać, telefon tego nie pokazuje. Jest tak jasno, biało, fajnie. Żegnam Śnieżkę. Już nie szybko tutaj przyjdę, bo, bo czas na inne szczyty. Na Śnieżce w tym roku już trzy razy byłem, więc myślę, że wystarczy. Czas na Sokolik. Byłem tam, ale jeszcze raz pójdę. Na Wielkiej Kopie nie byłem, więc też czas na nią. A później w stronę Kłodzka. A Szczeliniec to ja chciałbym zrobić tak hardkorowo, żeby wyjść z domu i zajść te siedemdziesiąt kilometrów na piechotę. Idę do samochodu. Pięknie jest. Pięknie, pięknie. Spełniajcie swoje marzenia. Nie warto się poddawać. Marzenia trzeba spełniać, nie tylko je mieć. Tak. Patrzcie na to. Zobaczcie, jak ślicznie. Z tej strony też się pokazuje. Jest coraz wyżej. Ale dzisiaj słońce przywitałem. Dzisiaj słońce przywitałem, jak wyłaniało się centymetr po centymetrze. A teraz zobaczcie. Jest już, jest już, świeci i jest przecudownie. Przecudownie. E, teraz jak jestem w dzień, chciałem wam pokazać, tam jest e, hotel Gołębiewski w Karpaczu. Tutaj jest wyciąg Kopa.
Karpacz. I mam nadzieję, że zaraz jakiś tutaj wagonik będzie jechał i będzie szansa wam pokazania, jak się wjeżdża. A tak wygląda Polska, e, Dolny Śląsk, e, okolice Jeleniej Góry po wschodzie słońca. Jadzie jakiś, ale weź w to wsiądź w taką pogodę. Weź w to wsiądź w taką pogodę. Przecież to może, to wywieje człowieka. Kurde. Ja myślałem, że to są zamknięte wagoniki, a to są krzesełka. Nigdy nie jeżdżę. Uwielbiam, zobaczcie, uwielbiam chodzić, więc myślałem, że, że to są zamknięte wagoniki, a to są otwarte. Piździ jak w Kieleckiem. Nie skusiłbym się na to. Tutaj ledwo można wytrzymać, znowu zaczęło mocno wiać, a tamto patrz, szczękę urywa. Ale jest pięknie! Ludzie, tu jest pięknie! Pięknie jest, jest słońce! Pięknie. Warto było ruszyć cztery litery, wstać o godzinie pierwszej trzydzieści, a poszedłem spać o godzinie dwunastej. Taka... Warto było wstać o pierwszej trzydzieści, a poszedłem spać o godzinie dwunastej, bo w takich momentach warto było wstać o godzinie... Słońce nas wita. Warto było wstać o godzinie e, pierwszej trzydzieści, bo o tej wstałem. Poszedłem spać o godzinie dwunastej, więc nie jestem wyspany, ale zobaczcie, jak jest cudownie. Słońce wschodzi pełną gębą. Ruszcie się. Zasubskrybujcie. Zapraszam do oglądania mojego kanału. Robimy, robię ja koronę gór, więc będę was zabierał za każdym razem w inne miejsce. Być może jeszcze dzisiaj gdzieś ruszę, ale zobaczę, o której będę na dole. Schodzę do Karpacza. Patrzcie, jak wygląda e, wtorek na szlaku. Tam jakiś jeden człowiek idzie, a tu nikogo nie ma. Odkąd schodzę ze Śnieżki, od domu śląskiego nie minąłem nikogo. Kompletnie, więc w tygodniu naprawdę pełen komfort chodzenia.
Chcę wam tylko pokazać w nocy, jak szedłem, to mniej było widać. Teraz wam pokażę, jak to pięknie wygląda. To jest to miejsce, gdzie mocno pozamarzało. To, co spływa z gór i stamtąd, tak jak pokazywałem. Ale zobaczcie tutaj, jak to ślicznie wygląda. Patrzcie. Zobaczcie. Cudownie. Ręce mi się trzęsą, jak u alkoholika. A to z tego powodu, że jak się schylam, to plecak ciężki mi napiera na mnie i muszę się powstrzymywać, żeby się nie przewrócić. Coraz więcej ludzi, coraz więcej ludzi. Bliżej Karpacz. E, taka ciekawostka. Wejście oznaczone było, że trzy godziny, wszedłem przez dwie. Schodzę ze Śnieżki, zszedłem chyba siódma trzydzieści, jest ósma trzydzieści, już prawie jestem na miejscu. No nie jestem, no piętnaście minut jeszcze. Godzina piętnaście minut z powrotem. Dobrze się chodzi. Chodźcie, zobaczcie, ile samochodów. Ja drugi. Zobaczcie, ile już ludzi. E, czas, zaraz wam pokażę. Jest ósma czterdzieści osiem, więc godzina dwadzieścia minut. Maksymalnie nawet piętnaście. Piłem. A wejście zajęło mi dosłownie dwie godziny dziesięć minut, może dwie godziny pięć minut. Jestem na miejscu, więc zobaczcie, żeby było. I lecę na kolejny szczyt być może. Zaraz zobaczę, co Kasia powie. Czy do domu jechać trzeba, czy niepotrzebny jestem w domu. Wszystko się okaże. Pokażę wam tylko taką ciekawostkę. Zobaczcie, zamarzła woda podczas mojej wyprawy, więc możecie sobie uświadomić, jaki wielki jest tam wysoko mróz. Wziąłem wodę z domu, a tutaj wszystko zamarznięte. Także, e, także nie ma opierdzielania się. Coco Jumbo i do przodu trzeba silnie pracować, bo nogi trzeba mieć silne, żeby chodzić. Patrzcie, zamarznięte wszystko, kurde. Nie ma jak wypić. Ja pierdzielę. To naprawdę było z minus piętnaście. Dobra, patrzę na mapę, zobaczę, co jeszcze ogarnąć, bo jeszcze chciałbym zrobić dzisiaj jeden szczyt. Ale to pewnie będzie na następny odcinek, bo be-, może być za długo, więc trzymajcie się. Dziękuję za subskrypcję. Kto nie zasubskrybował, to zasubskrybujcie, bo wiele osób ogląda. Jest nas już stówka, więc cieszę się i lecimy do drugiej. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.